Gowa to nie żyje, to już
Panowie, przepraszam was, powiem wam coś, że mnie nie stać na zrobienie w knajpie, żeby wiesz, dlatego wolę.
Marek, ale to przyjemnie.
Proszę brać talerzyki i bigos. Weź gdzieś położyć. Daj, daj te serwetki.
Mańkowska, o Krysia Mańkowska.
Tu talerzyki proszę jeszcze sobie brać. Widelce to w razie czego to rzucajcie gdzieś. Tutaj jest. Misia, poszła, poszła Do domu.
Dla siebie. Widelce dla siebie.
Słuchajcie, komu jeszcze ciepłe są flaki? Kto nie jadł flaków? Andrzej, flaczki chcesz?
Ja nie jem, dzięki.
Nie, ja łyżką jem.
Na razie nie.
Włodek, flaczki.
Ja łyżką jem.
Daj, daj. Póki jeszcze ciepły, ja już bigos niosę.
No właśnie, właśnie.
Zaraz grilla odpalam, przecież to później nie przejemy tego grilla.
To nie bigos? Nie, to flaki.
Jeszcze wiesz, jak
Jeszcze ciepłe są, wiesz?
Tak, jak leżysz jak warzywko, przegrana sprawa.
Moja siostra była warzywko.
Tak?
Ja chyba też będę warzywko.
Wacek, ja przy okazji przyjadę do ciebie, to dowiemy się, kurwa, jakie, co ty masz za leczenie, kurwa, bo muszę cię w jakieś odpowiednie ręce. Tylko że oni już takich, kurwa, ludzi 52 rocznik to skreślają.
No to skreślają.
To już, kurwa, bliżej i, kurwa, powinieneś nad morze jeździć, kurwa, do piachu się przyzwyczajać. Chyba rozumiesz moje żarty, zawsze byłem żartownik.
Rozumiem.
Chyba się nie obrazisz.
Nie.
Każdy z nas tam trafi. Tylko się nie ma co śpieszyć.
Marek, ja sobie piosenkę Perfektu puściłem.
Jeszcze nie teraz.
Bigosu nie jesz też, nie?
Markowski też ma tyle lat. No.
Mnie nie możecie brać pod uwagę, bo ja jestem...
O,
Jurek, jak ci nie pod uwagę nie brać? No co ty?
Siema, gościu.
No.
A gadacie, kurde, o tych, co nie chcą żyć, ale trzeba patrzeć, jakie laski chodzą po ulicy.
O, widziałeś?
Łodziu, widzisz, kto przyszedł? Widzisz, jacy koledzy? Poznajesz tych, kurwa, wszystkich, Kurwa, ciulów?
Pamiętają?
Mironka to znasz też?
Nie pamiętam. To ja mam.
No, Mirona byś nie znał. A tu mój serdeczny przyjaciel, pan Zdzisław Leczka. Tutaj to możesz Wacka Dudka znać może. Wacek Dudek, najlepszy piłkarz w OPGK był.
No, może. Kiedy?
Tam Drożdżewicz, Biskupiak, a Strusia ci nie przedstawiał.
To jeszcze wsadziłeś?
Nie, bo część wstawiłem, a część tego.
Weź gdzieś tam siadaj sobie.
Witam. Wiesław. Cześć, Stefan. A nie, no to już pamiętam. Po buzi pamiętam.
No, Roszkowskiego, no przecież, no przecież był jakiś moment, przecież w ZT1, Stefan, w jakimś momencie.
Poznaję,
Tak jest, nie chcę powiedzieć. Cześć, Andrzej.
No. Znasz, pamiętasz?
Nie, nie, ja bardzo mało styczności miałem.
Pana Stefana? No, pan Stefan krótko był, a później kurwa, Funkcję miał bardzo poważną.
No właśnie, dlatego. No, dlatego nie pamiętamy.
A na końcu chyba firmę miał.
Ja głównie kasztanowa.
Na zdrowie.
No właśnie.
No jak na kasztan.
Marek już przypieprzył te
Na Kasztanowej to na dole.
Piłem.
No ja wiem, kurwa.
U mądrego.
To jest, To jest papryka
Ale w pierwszym budynku.
Tak, u mądrego.
Podsmażana drugiego stopnia.
Ty nie znałeś mądrego?
Ale kurwa.
No, ja też nie.
No to później przyszedłeś.
Ja wiem, dzięki Marek.
No proszę cię, Stefan, już ci daję. Wszystko, co trzeba.
Czekaj, bo ja tutaj coś.
Bo grill zaraz już odpalę, kurwa, bo oni, wiesz, cały czas. Połóż se gdzieś tutaj ten, przecież nikt ci nic nie pod...